Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Na dziś przygotowałam linie i krzyżówki. Mam dwie krzyżówki za pięć złotych. Mam z numerem ósmym i trzydziestym ósmym oraz megalinię z numerem jedenastym. I zobaczmy, zaczniemy może od ósemeczki. Tutaj muszę ustawić, żeby było wszystko fajnie widać. Nie wiem, czy tym drapaczkiem dam radę. Literka K. Literka K jest tu. I tutaj. Tu mamy kamionka dwa razy. W klaunie, w sanoku. Mm, dobra. Druga literka to V. No, V jest. Następna to A. Tu mam w bonusie. Widać, widać chyba wszystko. No dobrze, po tej stronie wszystkie. No to teraz tutaj. Tu mam dwa razy. Tutaj jest kolejna. Tutaj waza dwa razy. Tu. Dobrze, chyba wszystkie. Teraz literka P. Tu jest jedna na tej stronie. I tutaj mam dwa razy. Tutaj. Dobra. Kolejna literka jest to N.
Takie wiatrzysko u nas dzisiaj wieje. Znaczy dzisiaj ja nagrywam to wieczorem, także tutaj teraz się wzmogło trochę. Tutaj jest N. No i chyba tyle. Literka Z mam tu. Tutaj jest waza. I chyba to wszystkie Z. Następna literka jest to U. Tu mam. Tutaj. No chyba nie umiem drapać krzyżówki tym drapakiem. A już nie chce mi się zmieniać. Teraz C. Tutaj. Kolejne. I po drugiej stronie mm, literki C. Nie widzę na razie. F. Teraz literka F. Tutaj mam. Dobrze, a tu no nie ma. Następna literka jest to H. Tutaj nie widzę. No chyba nie ma, bo nie widzę. Następna to O. Tutaj jest. Mam pierwsze słowo okno. Tu jest jeszcze O. Następna literka jest to Y. Tutaj mamy pierwsze słowo kucyk. Tutaj jeszcze No chyba wszystkie. Kolejna literka jest to T. Tutaj kolejna i następna. Dobrze, teraz po tej stronie dwa razy mamy E. Tutaj jest tu i tutaj i chyba wszystkie. Następna literka to B. W bonusie nie ma, a tu tutaj jest. Jest druga. Następne to I. Dobrze. Przedostatnia literka jest to J. I tutaj się utworzyło słowo ojciec, to jest drugie słowo. W bonusie nie ma, a po tej stronie też nie ma. I na koniec literka W. Tutaj jest. I to by było tyle. Po tej stronie mam słowo waza, ale to jest chyba tylko jedno słowo. A nie, dwa są, okno i waza. No i to chyba wszystko. Literki kontrolne. Jest D, U, G, są różne. Tu była stówka, czyli ta pierwsza z numerem osiem jest przegrana. A zróbmy sobie teraz megalinię, ale muszę zmienić strapak, bo tamtym mi niewygodnie po prostu. Winogrono pierwsze. No i mamy tu. Jest tutaj. To jest winogronko. I kolejne.
I to dwa razy. Następny symbol to słońce. Jest tutaj jedno. <clears throat> Dobrze, to będzie tyle. Kolejna liter, yy, kolejny symbol, nie literka. Już. Sakwa. Ale tak zerkam, a sakwy no nie widzę nigdzie. Następne to tęcza. Tu mam na fioletowej dwa razy. Tu jest na różowym. I już jej więcej nie ma. No to następny symbol jest to auto. Gdzie jest autko? Tu nie ma. No nie ma. Kolejny symbol. Ananas. Tu mam dwa razy. Tutaj. Dobra. Zobaczmy tu od góry. Żółw. Jest żółwik. Tutaj jest drugi. Jest tu. No i to wszystkie. Kolejny to moneta. Tutaj jest jedna i tylko jedna. To następny symbol to podkowa. Tutaj są dwie na żółtej. Tutaj na różowej i na końcu na zielonej. I dalej zegar.
Tutaj jest. Tutaj są dwa razy. No dobrze, następny symbol jest to diament. Mam tu diamencik. I tutaj. Tutaj jest dwa razy. I jest diament i robi nam linię. Super. No to już jak ta najdroższa się zwróciła. Oczywiście nie powiedziałam, wkład dzisiaj to trzydzieści złotych. No już na pewno dwadzieścia jest na liniach. Teraz jest klucz. Mam tutaj jeden. I tylko ten jeden. Dobrze, kolejny symbol jest to aparat. Aparat daje drugą linię. No mega. Super linie są mega. I tu mam jeszcze aparat. Oczywiście zaraz sprawdzę, bo pewnie coś przeoczyłam. E, aparat, winogrono i żółwik jest. Tutaj moneta, diament był, winogrono i tęcza. Tak, na pewno są te dwie linie. Kolejny symbol jest to prezent. Prezent tutaj mam. Czyli już na pewno będzie plusik. Tu jest jeszcze prezent. I tutaj na ostatnim. Teraz gwiazda. Tutaj mam dwie. I tutaj dwie. Następny symbol kości. Tutaj są. Tutaj. I to tyle. Teraz wiśnie. Też gdzieś były, tak? Tu są jedne, tu są drugie. Tutaj kolejne.
No dobrze. Kolejne to piłka. Jest tutaj u góry. Tutaj mam dwa razy. I na dole też piłeczka. Biedronka jest tu i tu. I to wszystko. Następny to arbuz. Widać, widać chyba. Jest tutaj. I tutaj jest na dole. I dalej mam serce. To dla wszystkich widzów, bo na zdrapce go nie ma, także to dla Was. Naszyjnik. Naszyjnik gdzieś był, bo myli mi się z podkową. Jest tu i tutaj. No było sporo tych naszyjników. Tu jest jeszcze jeden. I kolejny symbol to kłódka. Ale czy gdzieś widziałam? Tak, jest kłódeczka tu na dole. I kolejny symbol to dzwon. Też jest tu. I tylko ten jeden. No to dalej jest cytryna. Czy gdzieś była? Chyba tak. Tak, i cytryna nam daje trzecią linię. No mega, naprawdę. Foto jest, zegar też, diament też był, cytryna i prezent. Jest trzecia linia. Superaśko. Dobrze, jeszcze trzy symbole. Teraz jest szminka, ale szminki to chyba nie widziałam. Nie, nie ma szminki. Kolejny symbol to flaming, którego też nie kojarzę. Nie ma. I ostatni to popcorn. I popcorn tutaj tak widziałam. Jest jeden, także No to chyba by było na tyle ze symboli. Sprawdźmy sobie bonus. Jest portfel. A szukałam dolarka, miałam znaleźć. I tu mamy czterdzieści. O, fajnie. Dobra, druga linia tutaj. Też czterdzieści. To już mamy osiemdziesiąt. I na trzeciej linii dwadzieścia. Jest stówka. No to pani Ewie na pewno się należy czekolada za taki fajny wybór. Haha. To by się zgadzało. MegaLinie dają stóweczkę. A jeszcze została się jedna krzyżówka z numerem trzydziestym ósmym. No, zaczynamy od X-a, ale nawet nie wiem, czy gdzieś jest, także może tym przy okazji. Teraz literka P. W bonusie mam Haber. Literka P tutaj nie ma. Dobrze, to tu jest P. Tutaj kolejna P. To tyle. Dobrze, następna literka jest to I. Jest tu, tutaj i po drugiej stronie tu. To tyle. Dobrze, teraz literka S. W bonusie tutaj nie ma nadal, ale no, tak sobie podrapiemy troszkę. Dobra, kolejna literka to J. Jest tutaj.
O, po tej stronie w ogóle nie widzę. Dobra, literka A. Ruszył bonus. No to troszkę będzie tego drapania. Mam nadzieję, że Wam się nie znudzi oglądanie. Tu jest literka A. Tutaj. No dobrze, po tej stronie wszystko. Teraz na drugiej jest tu. Tutaj jeszcze. I to tyle. Dobrze, kolejna literka jest to L. Mam tu, tutaj i po tej stronie w słowie walc i tutaj Penelopa. Dobra, dalej G. O, myślałam, że to jest w bonusie, ale to jest C. Ale za to tu mam G. Jedno. A tutaj nie widzę. Dobrze, następna literka O. Tu sola. Jest pierwsze słowo. I wszystkie. To teraz po drugiej stronie. Tutaj jest dobrze podrapane. Następna literka jest to W. Jest tu jedno. Po tej stronie mam jedno tu. Tutaj jest drugie. Jest tutaj. Kolejna literka to U. Muszę troszkę przyspieszyć, bo już dosyć długo ten odcinek się ciągnie. Następna literka to E.
Tu jest F, tu jest też F. Ok. Teraz Y, tu jedna i po tej stronie jest tutaj, jest tutaj. Wszystko. Kolejna literka to T. Dobra, po tej stronie tutaj. Dalej F. Tu mam dwa razy. No po tej stronie nie było. Literka K. W bonusie niestety nie ma, ale tu mam tutaj, tu, tu i druga strona jest tutaj. Utworzyło się słowo oka i opaska. Dobrze, jeszcze dwie literki. Jest to Z. Tutaj mam słowo gaz, też drugie. Tu mam Z i tyle. I na koniec jest literka H. Niestety chyba krzyżówki są obie przegrane. Tutaj H nie widzę. Bonus też mógł mieć stówkę. Jest G P. Ale to nic nie szkodzi. Krzyżóweczki dziś się nie spisały, ale bardzo fajnie się je drapie, także na pewno je będę drapać. Za to MegaLinie dziś są mega. I na trzydzieści złotych mam stówkę. Także na plusiku sporym. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek. Pa!